Witam, proszę Państwa, w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Hiszpanem będziemy robić sobie, proszę Państwa, duo Mega Aerodactyla, który nie jest jakimś prostym y, megasem do zrobienia, bo tutaj zazwyczaj y, powinniśmy, a raczej nawet y, korzystać y, z kontr na pięćdziesiątym levelu. No, na czterdziestym piątym też da radę i wyższych. Ewentualnie przy sprzyjającym movesecie też na pewno da radę, na przykład Metagrossami na levelu czterdziestym, tam widziałem, że czasowo to mieści, ale już po prostu może być trochę ciężej. Ja Hiszpana zaprosiłem, czekam, aż wróci. Recommended używać nie będziemy, będziemy używać tych Pokemonów. Będzie to Metagross na levelu pięćdziesiątym, będzie to Shadow Metagross na levelu pięćdziesiątym, Mega Gyarados na levelu pięćdziesiątym, Zekrom na levelu pięćdziesiątym, Thundurus na levelu pięćdziesiątym i na koniec jest Metagross na levelu tylko czterdziestym. Bo po prostu nie miałem co tutaj już wrzucić na levelu pięćdziesiątym z kontr, które pokazuje nam Pokebattler. Więc stwierdziłem, że mam ubogi zestaw Pokemonów, że nie mam co tutaj jeszcze na pięćdziesiąty level wrzucić. No są Shadowy, które chętnie bym wrzucił, ale niestety nie mam dobrej Mamo Świni Shadow, nie mam Tyranitara dobrego Shadow, yy, jakieś tam Raikou i tak dalej, żeby zrobić na pięćdziesiąty level. W tym momencie dla mnie jest to nieosiągalne, bo ich dawno nie było na rajdach. Są jeszcze inne mega Pokemony, których możemy używać, na przykład Mega Manectric, dlaczego by nie? Mega Aerodactyl też może być używany, ale ich jeszcze nie ma. Znaczy Manectrica na pięćdziesiąty level to mam, ale na przykład Aerodactyla na pięćdziesiąty level jeszcze nie mam, dlatego nie używam. Yy, Hiszpan, co widzicie w lobby, to widzicie, tam są na pewno Rampardosy, z tego co pamiętam, i jakiś na pewno też się znajdzie Metagross. Yy, proszę Państwa, zaczynamy. Oczywiście używamy Bullet Punch Meteor Mash, nie tego Earthquake'a. On ma Earthquake'a, bo również jest do P V P na Master League, ale to yy, nie dzisiaj, nie tu. Więc tak, zobaczmy, jaki on ma moveset w ogóle, bo nie sprawdzałem, jaki ma moveset. Rock Slide, więc nawet, nawet nie wchodzi w nas jakoś super mega efektywnie, więc ten Rock Slide jest na naszą korzyść. A jaka jest pogoda w Poksach, bo zapomniałem.
Cloudy.
Cloudy, czyli nikt tutaj nie korzysta na tym, że jest Cloudy Weather, ani Aerodactyl, ani nasze kontry, żadna z tych, żaden, żaden po prostu Poks nie ma jak tutaj skorzystać z boostu do Cloudy Weather, bo nic tutaj nie używamy, co było boostowane przez Cloudy Weather. No i pierwszy Metagross pada, teraz wychodzi nas Shadow Metagross. Ja czekam, naprawdę czekam, żeby w Pokemonach w końcu wyszedł właśnie Mega Metagross. To, proszę Państwa, będzie dopiero bestia. Ale dzisiaj na razie mamy kolejnego mega nowego Pokemona, czyli Mega Aerodactyl. No może nie nowego, już trochę on tutaj z nami jest, ale na pewno jest jakimś takim, że tak powiem, fajnym megasem, bo ostatnio jakieś tam mega, które wchodziły, jakoś, że tak powiem, szału nie było, yy, dupy nie rwało, a teraz mamy coś, proszę Państwa, super. Tutaj, jak widzicie, yy, wchodzimy naszym yy, Mega Gyaradosem i używamy hydropompy. Pokebattler Battler rekomenduje nam używanie movesetu Znaczy chodzi o charge mi w tym momencie hydropompy, że wychodzi lepiej niż Aqua Tail. Czy ta hydropompa jeszcze jedna wejdzie? Wydaje mi się, że weszła. Teraz mamy Zekroma, czyli elektryczny smok i tutaj używamy movesetu właśnie elektrycznego, czyli na charge mamy Wild Charge'a i w tym momencie widzę, fajnie się zgrało. Hiszpan ma Mega Manectrica, więc mój Zekrom korzysta z Mega Boosta, co naprawdę nam tutaj też również dobrze pomaga. Teraz mamy Thundurusa. On może tutaj postać najkrócej, bo on również dostanie super efektywnie i jest tak naprawdę na jednego Rock Slide'a i parę charge'ów pewnie, znaczy parę fastów, albo dojdzie do kolejnego Rock Slide'a i go nie ma. Zapas czasowy jakiś jest. Ja teraz tutaj używam Metagrossa na levelu czterdziestym. Na levelu czterdziestym on dalej tutaj się mieści czasowo, plus te inne kontry, więc to powinno nam wszystko ładnie się spasować. Zobaczymy, jak nam to tak naprawdę wyjdzie. Jeżeli dobrze wszystko jest ustawione, to yy, ja mam później rejoina niż, niż Hiszpan, więc yy, to też jest na nasz oczywiście plus, na naszą korzyść. No i czas na rejoina, więc my się skupiamy, klikamy OK, klikamy Items, klikamy Max Revive i leczymy szybko nasze Pokemony. Jeszcze jakby się chciały szybko uleczyć, uleczyły się, szybko, oho, przeciągamy. Był mały misklik, a raczej błąd moim zdaniem aplikacji, bo ja zrobiłem przeciągnięcie, a nie kliknięcie ekranu. No i teraz yy, jedyne co nam zostało, to klikać, klikać, klikać i jeszcze raz klikać, żeby nam ten Mega Aerodactyl siadł za pierwszym razem. Jeszcze jeden Meteor Mash wszedł, bardzo dobrze, jeszcze parę fastów, to też się liczy, damage do damage'a, jeszcze jeden Meteor Mash, bardzo dobrze. Shadow Metagross, czyli Pox numer dwa. Pierwszy Meteor Mash. Zaraz będzie drugi Meteor Mash. Hiszpan widzę też używa Metagrossa i też Shadowa. Jeżeli dobrze widzę. Czy on jest Shadow, czy on nie jest Shadow? Nie wiem, czy to mój Shadow nakłada efekt Shadow na tamtego, czy nie. Nie, mi się wydaje, że tamten Metagross jest zwykły. Tak jakoś się ustawione, że trudno mi to powiedzieć. No ale jak widzicie, przyspieszyliśmy z rajdem. Jak wszedł Shadow Metagross, to naprawdę zrobił potężny damage. Teraz wchodzi nasz Gyarados Mega.
No i tutaj niestety nikt z Mega Boosta nie korzysta, ale powinno i tak to wszystko nam tu wystarczyć. Nawet jest szansa, że ten Gyarados tutaj to zakończy, jak wejdzie jeszcze jedno hydra, jeszcze wejdzie jedna hydropompa, ale nie wejdzie hydropompa tym razem, więc zakończy nam tutaj Zekrom. Nawet, a nie, ten Wild Charge już się nie liczył. szesnaście osiemnaście sekund zapasu. To nie jest łatwe duo, tak jak mówiłem, tutaj trochę trzeba poklikać się, namęczyć, mieć Pokemony. Zobaczmy jak nagrody, dwie Charge T M-ki. dziesięć Silver Pineapple'ów, bardzo fajnie, ja te maliny bardzo lubię. Lubię w nie łapać rzadsze poksy, żeby mieć więcej candy, a srebrna malina nam również zwiększa szanse na złapanie. Okej. Czas na bonus. Nie jest shiny, ciekawe czy Hiszpan ma, Hiszpan ma shiny. tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem, więc jeżeli chodzi o I V, po tym C P, to niestety szału nie ma, dupy nie rwie, jak ja to lubię mówić. I w pierwszą kulkę siedzi. Excellent, złota malina i mamy to. Okej, zobaczmy. Aparais piętnaście, jedenaście, czternaście. Nic ciekawego. Zróbmy sobie tutaj shiny checki jeszcze. Slugma shiny nie jest. Okej. Ta też nie jest shiny. I ja wam przypominam, powinienem to zrobić na początku odcinka, ale to jeszcze jest na to czas. dwudziestego trzeciego stycznia zapraszam was do Galerii Metropolia, do Kinguina, na turniej P V P nasz kolejny, y, gdzie mamy sponsorów takich jak G B L, Genesis, proszę państwa. I warto wpaść, warto zagrać, można zawsze coś ugrać, są różne też, że tak powiem, w trakcie konkursy, też można coś zgarnąć. Y, Pierwsza edycja udała się bardzo fajnie, mam nadzieję, że druga, czyli dwudziestego trzeciego stycznia, uda się jeszcze lepiej niż pierwsza. Na dole pewnie w komentarzu, w opisie będzie link do wydarzenia. Koniecznie kliknij, weź udział i będziemy się wtedy, proszę Państwa, wspólnie wszyscy widzieć na miejscu. No nic tu shiny nie było, nie ma co przedłużać. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.